Nazywam się Maciek Wilczyński. No, mam lat 80, urodziłem się w Zakopanem, a że się urodziłem w Zakopanem, no to trzeba było kiedyś na nartach jeździć. Zresztą zaczynałem jeździć na nartach w 1932 roku, czyli miałem 2,5 roku. Pamiętam, że byłem z ojcem na Kasprowym jeszcze na nartach, jak kolejki jeszcze nie było. Chodzili o Mościcki to było, to ja miałem 3 lata w ten czas, jak było otwarcie schroniska. Chyba w Chochołowskim. Nie jest tajemnicą, że startowaliśmy też na nartach. Nie wiem, jak to się działo. Ciężko mi jest to w czasie okupacji. Nie wiem, jak to się w ogóle działo.
To był bieg na 100 metrów.
Pod górę.
No tam na Lipkę.
Powoli. Pamiętasz, tam na gnatkach ciągnęli, wyciągi były już, nie? Byłem pionierem narciarstwa na Dolnym Śląsku. Bo później dojechał Staszek Marusarz. To taka była dla niego banicja trochę poniekąd, nie? To bardzo dobre wyniki w skokach to się opierają na tym, że na treningach ja te skoki tak wygrywałem z nimi tam, jak chciałem, no. I w ten czas mi powiedzieli, wiesz, no to ty będziesz skakał po zakonku. Co mi, ja byłem dzieciakiem, mi tam nie zależało, czy ja będę figurował w wykazach, który tam, to, bo mnie to tylko całkiem po prostu bawiło, a że mieszkałem przy tej skoczni, to tak jechałem do szkoły, to jechałem na skokówkach. Wyszedłem na skocznię, skoczyłem sobie dwa razy, pojechałem do szkoły. Ze szkoły wracałem, skoczyłem sobie dwa razy, spóźniłem się na obiad troszeczkę. <laughs> No i stąd na tej skoczni się czułem tak jak u siebie w domu. No, tam Staszek Marusarz tylko tam był nie do pobicia, no ale on był w ten czas no, pierwszym skoczkiem Polski, to nie ma w ogóle o czym mówić, z tym, że miał 34 lata, a ja miałem 17. I mówiłem zawsze do niego, Staszek, jaki ty jesteś stary, ty jesteś dwa razy starszy ode mnie, nie? No nie, ale tam Małkowski ładnie pisze o tym, jakie popularne było narciarstwo w Polsce właśnie. Gdy jechaliśmy do Szklarskiej Poręby, to w ten czas, no nie będę mówił, bo <laughs> powiedzmy Rosjanie demontowali, to znaczy w sposób rabunkowy, ściągali przewody, bo to była miedź, nie? Dla celów militarnych. Natomiast słupy zaczepiano parowozy i wyrywano, łamano, to już dla złomu. I tak sobie pomyślałem, dlaczego oni niszczą ten nasz kraj. I nie wiem skąd, jak to się stało, że już będąc w szkole, w gimnazjum, zacząłem spiskować bez żadnych jakichś przywódców, sam od siebie, że jak przyjdą wakacje, to pojedziemy gdzieś w Lubelskie i będziemy rozkręcać tory kolejowe, żeby Wywracać te, że tak powiem, transporty wywożące te wszystkie nasze jeszcze dobra, jakieś bydło, maszyny, bo przecież to wybijano dziury w ścianach, wszystko wywożono z fabryk. No. Tak niestety było, to nie jest żadną tajemnicą. Jeździłem do roku 47, to znaczy w 47 roku wygrałem jeszcze wielki konkurs, pierwszy wielki konkurs skoków na tak zwanych ziemiach odzyskanych. Nie? To było w lutym 47 roku, a w maju mnie aresztowali. Cokolwiek w życiu człowiek robi, czy to w dziedzinie sportu, czy w dziedzinie pracy, czy w każdej dziedzinie, to musi do tego z jakąś taką miłością, pokorą podchodzić. No. Nigdy nie byłem fanatykiem zresztą w żadnej dziedzinie. Uważam, że do wszystkiego w życiu trzeba podchodzić jakimś spokojem, jak to się bardzo podobna z jakąś miłością, sentymentem.
Maciek jest najlepszy. Do wszystkiego. Do picia, do palenia, do wszystkiego najlepszy. Jeszcze? Maciek jest najlepszym kozakiem. Jeszcze? Ze wszystkich kozaków Maciek jest najlepszym kozakiem.
No, słuchaj, jak tego nie zrobisz, to to wszystko przepadnie. Wiesz, w ogóle z historii wyleci. A to jednak jest historia jakiejś społeczności, nie?